Dzień dobry. Witamy Was z Rytra. Dziś
I mówi
tak, Sadowscy w terenie idą dzisiaj z Rytra na Przehybę. Mamy dwudniową wycieczkę z noclegiem w górskim schronisku.
i powiedz mamie. Nie, nie, o mnie, jak idę wtykam.
Klara idzie z kijkami. Zobaczymy, jak długo będzie szła. Plan jest prosty. Przeżyć upał. Ma być ponad 30 stopni. A my z plecakami wędrujemy. Nocleg zarezerwowany w schronisku. 3 godziny i powinniśmy być pod schroniskiem.
O, popatrz, tu jest piasek.
Zapraszamy do wspólnej wędrówki. Pomnik partyzantom ziemi sądeckiej na Wężowych Skałach. Jesteśmy w Dolinie Wielkiej Roztoki. Potok Wielka Roztoka. I
Kiedy będzie schronisko?
proszę,
Kiedy będzie schronisko?
kiedy będzie schronisko?
No?
Za 3 godziny. To dużo czy mało?
Dużo.
A dasz radę?
Tak.
To pokaż, jak dajesz radę.
Pa, cześć.
Ale drwa ciągną z tego lasu. Odbijamy z drogi, z tej drogi odbijamy, idziemy tam i stromo pod górę będzie teraz.
Teraz się spina. Wow. Dałam radę, ale już są korzenie. Moje ulubione.
Przerwa śniadaniowa na polanie przy połączeniu niebieskiego z żółtym. Na grzyby.
Tata ma tak coś podobnego.
Na kolanie, trawka.
Na te. Jest to oddaną.
Rolka, dasz mi bryta?
Jestem w miejscu pamięci śmierci matki i syna Iwony Kamińskiej z synem Kamilkiem. Mama lat 20, synek lat 2. W 1990 roku zginęli tutaj, ale niestety widzę i potrafię to odczytać. A jesteśmy w fajnej wiatce i czekamy właśnie na mamę Elę i Klarę. Mamy tutaj jakąś ścieżkę dydaktyczną, ścieżka przyrodnicza w poszukiwaniu buczyny karpackiej. Można się zapoznać, jakieś są tutaj zdjęcia. Przystanek 3, Buczyna Karpacka. No, to dawno temu była jakaś. Tu jesteśmy. Tuśmy byli. A tutaj jeszcze będziemy. Ciepło, ale nie upalnie. Tam akurat nie jest Radziejowa. Za tymi krzakami. Było widać przed chwileczką wieżę widokową. Jak tam, Klara?
Dobrze.
Były fajne kamienie. No, były fajne kamienie. Nie?
Tak, ale chyba dobrze zaczęłam.
Bardzo się cieszę.
Jest słoneczko?
O, jeszcze nie, do schroniska jeszcze godzinę 20.
Prawda.
3 kilometry jeszcze do schroniska.
O, jest jeszcze Zosia.
No jest, Zosia, jest, czekamy. No.
O. Ja.
A tutaj mamy taką fajną wiatkę, wiesz, Klarciu?
O.
No.
A to jest słoneczko.
3 kilometry stąd jeszcze.
Nic nie chcę, bo
Kurna. A już miało nie być stromo. Teraz to chyba jest podejście pod szczyt o wdzięcznej nazwie Wieczne Dziury. Na zboczu tego szczytu od północnej strony jest nawet jakaś jaskinia o tej nazwie Wieczne Dziury, ale nie będziemy ich szukać.
Wietrzne dziury i na szczycie takie wychodnie skalne. Gdzieś z drugiej strony jest jaskinia. Gdzieś tu, a może tu pod spodem gdzieś. Nikt nie będzie tego chodził i szukał, ale gdzieś tu jest jaskinia. Przed chwilą minęliśmy dwóch rowerzystów na elektrycznych rowerach zjeżdżających tym kamienistym szlakiem i jeden z nich złapał gumę. Na szczęście mają łatki i będą łatać rozpłataną dętkę. No, jeszcze raz rzut oka na wychodnię skalną. Całkiem ładny mur skalny. A tu widać jakieś zapadlisko jest. No, fajne, ciekawe. Te wieczne dziury to faktycznie są dziury. Tam jest skała, tam jest zapadlisko. Tutaj jest taka grań poszczerbiona. Co chwilę jakieś kopczyki. Cały ten teren w lesie jest bardzo taki skalisty. Bardzo skalisty. Mnóstwo jakiegoś rumoszu skalnego, wychodni skalnych. Taki bardzo jest bogaty ten teren, jeśli chodzi o zjawiska geomorfologiczne. I dosyć dużo ludzi mamy na trasie. O, zobaczcie, jakie tu gołoborza są. Troszkę zszedłem ze szlaku. Jakie gołoborza. O. I wszędzie tutaj mamy, wszędzie mamy jakieś jamy, jamy zapadliska. O, o, patrzcie, jaka tutaj taka kopczykowa grań. O, a między nią biegnie szlak. Idźcie, idźcie, idźcie.
A może teraz będzie tylko byłam muzeum nocy świata.
Idziemy już 2 godziny 50, za nami 6 km 800 metrów. Tętno 101, więc słabe.
No, szlaki narciarskie. Przechyba 1,5 kilometra. Rozdroże Zwornik. Kapliczka na Przehybie. 26 października 2019 odbyło się poświęcenie odnowionej kapliczki. Do oryginalnego kamiennego postumentu została zainstalowana nowa rzeźba przedstawiająca Pana Jezusa Frasobliwego. Natomiast z tyłu postać świętego Wawrzyńca, patrona GOPR, przewodników górskich. A tam u góry mamy lądowisko dla śmigłowca sanitarnego. Jesteśmy na rozdrożu pod Wielką Prehybą. Tam odchodzi szlak niebieski i żółty. Zaraz stamtąd wyłoni się mama Ela i Klarcia. A tutaj mamy złomisty wierch przed nami. Słaba widoczność dzisiaj jest. Do schroniska mamy 20 minut. Dochodzimy do schroniska. Klara, chodź do schroniska, chodź.
Ale chcę do pokoju.
A ty ledwo łazisz. Ty ledwo idziesz chyba. Masz dość chyba dzisiaj już, nie?
Ale ja chcę do pokoju.
Zaraz. Zaraz pójdziesz do pokoju.
Wstań, zrobię zdjęcie.
Przechyba. Nazwa Przechyba, a właściwie Prehyba lub Perehyba, odnosiła się pierwotnie do hali i pochodziła od Rusinów, Łemków, zamieszkujących Ruś Szlachtowską. Przechyba to masyw w grani głównej pasma Radziejowej w Beskidzie Sądeckim. Ten masyw tworzą trzy szczyty. Mała Przechyba o wysokości 1150 metrów nad poziomem morza, Przechyba o wysokości 1175 metrów z lądowiskiem sanitarnym na wierzchołku i całkowicie zalesiona Wielka Przechyba o wysokości 1191 metrów nad poziomem morza.
Przechyba znana jest z dwóch obiektów. Z wieży telewizyjnej na Małej Przehybie, dzięki której łatwo ją zlokalizować w panoramie pasma radziejowej widzianej na przykład z Kotliny Sądeckiej, oraz ze schroniska turystycznego leżącego na przełęczy pomiędzy Małą Przehybą a Przehybą. Pierwszy obiekt turystyczny w postaci tymczasowego schronu wzniesiono tam już w 1937 roku, a już w październiku 1938 roku oddano turystom schronisko z prawdziwego zdarzenia. Historia budowy schroniska jest bardzo burzliwa. Pomysł jego budowy zrodził się w Polskim Towarzystwie Tatrzańskim z inicjatywy Kazimierza Sosnowskiego już w 1908 roku. Do budowy przystąpiono jednak dopiero w 1937 roku. Opóźnienie spowodowane było niechęcią miejscowej łemkowskiej ludności do sprzedaży Lachom ich kawałka hali. Natomiast hrabia Stadnicki Adam, będący właścicielem lasów, nie chciał sprzedawać parceli z pobudek ochroniarskich. Schronisko w swej historii dwukrotnie spłonęło. Pierwszy raz spalone w 1944 przez Niemców w akcji przeciwko partyzantom. Drugi raz 17 grudnia 1991 roku. Odbudowane w 2003 roku, pełni ważną rolę w turystyce regionu sądeckiego. Już 6 rano. Klara na nogach.
Tak, rano.
Dzień drugi i ostatni naszej wycieczki. Jesteśmy w pokoju numer 5 w schronisku na Przehybie.
I śpimy.
Pokój pięcioosobowy, wynajęty na wyłączność.
I śpimy.
I bardzo dobrze, inna opcja nie wchodzi w rachubę. Wszyscy jeszcze śpią, a oprócz nas. Powiedz dzień dobry.
Mogę?
Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry. Mogę?
No.
Do siebie?
On nagrywa cały czas.
Ura!
Zaraz wyłożę.
Zaraz.
Jesteśmy w schronisku. Czytamy w schronisku. Jest fajny pokój, się tam spać. I jest noc, nie ma nocy, ale widać stacje malutkie i po prostu nie widać. Po prostu jesteśmy w pokoju.
Pokażemy, co widać na zewnątrz. Tam widać wysoką durbaszkę. Słuchajcie, i to na razie tyle. Mamy śniadanie. Rozpuszczalne kawy, 3 w 1, 2 w 1. Chlebuś z serkiem topionym. Jeszcze kabanosy do tego. O, proszę bardzo, rodzina jeszcze śpi. Tamta rodzina już działa na telefonie. Pomachaj, Klara. Proszę bardzo, to jest właśnie. Opuściliśmy schronisko. Jest godzina 9:44. Mamy 3 godziny 17 do samochodu. Nad schroniskiem ciemne chmury. My idziemy głównym szlakiem beskidzkim, ale tutaj ze Złomistego Wierchu Północnego skręcamy w lewo, skręcamy w tą ścieżkę, skręcamy w ścieżkę Teodora i idziemy na Polanę Konieczniańską. Tam łapiemy drogę stokową znakowaną szlakiem narciarskim i schodzimy Doliną Wielkiej Roztoki do samochodu. Dochodzimy do hali konieczniańskiej, która jak widać zarasta na potęgę. Przed nami Kotlina Nowosądecka.
Byłam wysokiej. Do samochodu.
I idziemy do domu, naszego dojka.
Nadal końcówka hali konieczniańskiej. Dosyć, dosyć strome zejście. Idź, Klarciu, to się wytnie. Końcówka dosyć strome zejście. Klara ma dzisiaj fazę po prostu na wszystko. O, jak się Zosia ślizga po tych kamieniach. Hala Konieczna, przepraszam, ja przedtem źle powiedziałem. Nie Konieczniańska, tylko hala Konieczna. Zeszliśmy w dolne partie hali, już na siodło. Tak, tu mamy drogowskaz i pomnik na hali Koniecznej. Zaraz tam podejdziemy. W tym miejscu 24 czerwca 1944 roku w walce z hitlerowcami zginęli partyzanci oddziału Bociana, zgrupowania partyzanckiego imienia Aleksandra Newskiego. No to chyba kurka wodna AL. Józef Wroński, Kita i Merliwsz, Aleksander Michajłow. Słuchajcie, schodzimy do Doliny Wielkiej Roztoki i cały czas wędrujemy szlakiem narciarskim. Droga stokowa, która wiedzie z Rytra aż pod Radziejową, ale patrzcie, to jest szlak narciarski. Konia z rzędem temu narciarzowi, który w zimie podbiegnie tutaj pod górę, a drugiego konia temu, który zjedzie bezpiecznie i się nie wyrżnie w tych krzakach. A na dowód jest znak narciarski na drzewie? Jest. Ciekaw jestem, czy ktoś w ogóle uprawia jeszcze tego typu dyscyplinę jak biegi narciarskie w terenie na zupełnie nieprzygotowanych trasach. Schodzimy sobie na dół, a tu Ela krzyczy, patrz tata, jakie skały. I faktycznie takie potężne skalne ściany, że ani bym się ich nie spodziewał. Też na mapie coś było zaznaczone. Sprawdziłem na mapie. Ta wychodnia skalna ma nazwę Boruczyny. Wielka Roztoka Ryterska. Zeszliśmy już do głównej doliny. Droga już całkiem ładna, nie kamienista, żwirkowa, nowy mostek. Do auta już niedaleko. Przeleciał nas troszkę deszczyk.
Musieliśmy ubrać kurtki przeciwdeszczowe, ale już deszczyk przestał lecieć. Jesteśmy na stanowisku języcznika zwyczajnego. Jest to rzadka paproć chroniona. I tutaj mamy stanowisko tej paproci. To właśnie ona, ta paproć. Języcznik zwyczajny. Jest go tutaj całkiem sporo na tym gołoborzu skalnym. No, tam też, o, tam też jest. No, no popatrzcie, taki fajny zrobiono taki pomost obserwacyjny. Ludzie by tędy przechodzili, nawet by nie wiedzieli, że rośnie tutaj chroniona paproć. Języcznik zwyczajny. Więc słuchajcie, chyba już kończymy. Jak coś będzie ciekawego, to jeszcze Wam pokażemy. Ale generalnie kończę relację z naszej dwudniowej wycieczki na Przehybę. Noclegiem w schronisku i z całkiem ładnymi, jak na możliwości Klary oraz rodziców emerytów, traski. No, no. Pożegnaj się z gośćmi. Powiedz ładnie do widzenia. No, powiedz.
Do widzenia. Cześć.